Witajcie drodzy widzowie, jestem BlackCrow, a to jest sześćdziesiąty dziewiąty odcinek z gry Wojna Totalna Attila. Nadal ogrywamy mod Fireforged Empire i tym razem gramy Antami. Więc przechodzimy do kampanii. Okej. Więc burzymy to i burzymy też to, bowiem będę stąd uciekał, jak to tylko będzie możliwe. Biorę sobie tą technologię, bo wiadomo, tańsza armia to lepsza armia.
Thirsty for battle!
Yy, wywalam tych panów, bo jak widzicie są niezbyt dobrzy. Ciekawe, co to za jednostka jest. No. Hmm. Cała wasza czwóreczka.
Fight with us! It's a good life!
Okej. Niech tak będzie. I teraz tak. Tutaj wyłączam taksatę. Te trzysta sztuk złota nic mi nie da, a nie będę głodować. Okej, on jest bardziej dowódcą, a ty? Tak bardziej stonowany jesteś. Ty co umiesz? Ty by się nadawał na gubernatora. A ty na dowódcę. Okej. I teraz tak. A, z nimi jestem skumplowany. A zresztą niezbyt.
Let us have good wine until we can talk no more.
Jeszcze troszeczkę. A tysiąc? A dziewięćset? Okej.
Greetings, friend. I've called for good ale to ease your throat and...
Aha. Okej. To sześćset by wzięli pewnie. O! Czad.
We will speak together of whatever you wish, but bring words that can warm our hearts.
Hmm. Dobra, bierzesz sobie ją za żonę, a ty bierzesz sobie tą drugą.
Greetings! Speak plainly and without idle purpose, and all will be well.
I jeszcze raz.
A sure thrust strikes home, after all.
I sześćset znowu.
Czyli pięćset. trzysta. Okej, dzięki.
You are welcome.
A pięćset? A, nawet trzysta nie dadzą. Dobra. Oni mnie nie lubią, to nawet nie próbuję. Z nimi nie mogę zrobić nic?
I am sure you have many pleasantries for me, but
Czemu niby? Ej, czemu nie mogę bawić się w politykę? A, bo jestem cieciem. Hunów. Aha. Okej. Świetnie. dziesięć na dziesięć. W skali Richtera.
Warriors all!
Hmm. Czyli tak, mam pięć kafla odłożone. Pożeniłem moich chłopaków. Dwie tury. I spieprzam stąd, jak tylko się nadarzy okazja. Czyli jak najszybciej, mówiąc szczerze. Muszę gdzieś pójść w tą stronę, tak jak Hunowie będą szedli. Albo, szczerze powiedziawszy, pójdę w tą stronę. I potem skręcę na Rzymian. A, mogę wybrać gubernatora, tak? Hmm, on będzie gubernatorem. Niech zdobywa doświadczenie, jak może. O, Hunowie podeszli.
Ready for battle!
Dzięki za pomoc, po prostu. Niech z was przyjaciele. Bardziej są zainteresowani łupieniem mnie, aniżeli pomaganiem mi.
Thirsty for battle!
A, bo nie jestem ich petem, okej. To nic nie zrobię. Nawet nie zburzyłem tych budynków, bo po prostu zatrzymali ten proces.
Ready for battle!
Miasta nie zaatakują, bo są cieciami. Dobra.
Warriors all!
Lecimy w tą stronę, jak najszybciej się da.
Stragglers will be left behind! Making camp!
Yy, wypad. I lecimy w tą stronę.
Thirsty for battle! Move out!
Warriors all!
Chociaż wezmę sobie tych Daimoli i pójdę naokoło.
On our way!
Przy dobrym obrocie spraw rzucą się na to miasto. Wiem, ale mam tu w nosie.
For the tribe!
Okej.
For the tribe! On the move, lads! On the move, lads! Ready for battle!
Okay. Wywalę tego Daimola, bo wiem, nie przyda się. A kasy potrzebuję. Aha, świetnie. A inne armie są jakieś?
Thirsty for battle!
O, oni są świetni.
For the tribe!
Pierwszy co wezmę to... To. To się przyda.
Ready for orders!
I taksata w górę.
Rah! Yeah!
Lol. Widzicie to? Bez znaczenia.
Warriors all!
A, bo przecież taksata jest wyłączona. Nie, czekaj, nie jest wyłączona.
Ready for orders!
Co ja pierniczę. A ty? Co tam umiesz? O! Okej.
Ready for battle!
Więc jaki jest plan?
For the tribe!
Wchodzę do Tanais, łupię je i puszczam z dymem. A potem lecę tu. Wchodzę do Chersoneusu. Palę go do gołej ziemi. I staram się dotrzeć tu, do wschodnich Rzymian. A potem do Iberii.
Warriors all!
Okej.
Thirsty for battle! Get moving!
Hmm.
For the tribe!
Starting out. Journey completed.
Move out!
Zabrzmi jak burak, ale
Warriors all.
ta armia idzie pod topór. Sorki, ale nie zdołam was wykorzystać w żaden sensowny sposób. Jakby oni nie oblegali, to może coś by się udało.
Ready for orders!
Ale oblegają. Momencik, Eluri są tu, tak?
Come, come, let me hear your...
A, co, jestem nadal ich petem? Czy Eluri po prostu wrócili pod buta Hunów?
I listen because your people are known to have honor.
Aha. Bo uciekłem od nich.
Ready for battle.
Dobra. Papa, sorki. Ale potrzebuję teraz każdej złotówki.
For the tribe. On the move, lads.
On the move, lads!
Dobra.
Ready for orders.
Nie. Odwal się, człowieku.
For the tribe! Get moving! Is that all?
Thirsty for battle. Move out. Ready for further orders.
Mhm, zauważyłem.
Warriors all.
Zbuduj to.
Ready for battle!
Thirsty for battle.
Zbuduj to. O! Szczerze powiedziawszy, weźmiesz to.
Thirsty for battle!
I za ile to się uspokoi?
Ready for battle.
Za turę lub dwie. Okej.
Warriors all!
I have called for good wine to...
Aha. A dzięki temu, że wchodziliśmy w dupę nie tak dawno temu, to powinni się od nas odpieprzyć. Tylko Hunowie są zagrożeniem tak naprawdę dla mnie. Ci zwykli Hunowie. Nie widzieć czemu... A, nie lubią nas, bo zwialiśmy im, okej. A przynajmniej bawią się teraz w wojnę z Elurami i z całym tym szajsem.
Ready for battle!
Albo i nie.
For the tribe!
Szczerze powiedziawszy, weźmiesz sobie tych toporników.
We need good fighters!
Żartuję. Bierz tych konnych.
Fight with us! It's a good life! Warriors all!
Właśnie, który z tych budynków jest w stanie mi produkować katapulty? O! Idealnie. Wezmę to. Cartweller. Boże, jedyny. A, czyli tutaj jest kasa głównie. Tutaj jest buff z komercjala i, i trochę z przemysłu. Tutaj jest przemysł i koszty konstrukcji. I możesz robić tutaj katapultę na drugim poziomie. Okej. To wezmę to i zrobię tutaj katapultę. Ciekawi mnie, czemu nie może się skończyć ta wojna z Elurami, skoro poszli pod buta w...
We will gladly listen to your offers, but do not wrap them in lies.
Pod ten, pod buta tych, pod buta Elurów. Dobra, to wam coś odpalę, bylebyście się ode mnie odpieprzyli. Tysiąc wam dam. O. A, dobra, to już wiem, co się będzie zaraz działo. Muszę jak najszybciej przejść tutaj, na Krym, a potem do Rzymian. Choćbym miał płynąć. Okej, jestem na plus.
Thirsty for battle! Get moving! Is that all?
Warriors all!
Hmm. Okej.
Thirsty for battle! On the move, lads!
Przejdź na drugą stronę. I się rozłóż.
Warriors all!
Okej.
A dlaczego wam maleje?
Warriors all!
O, świetnie. Co to robi? A, czyli że mogą szkolić wojsko? Nie. To już sprawdzałem, a tu poletka? A, tylko kasa. Mhm, świetnie. A, to już sprawdzałem. Czyli innymi słowy, nie mogę produkować innych jednostek poza tymi z tejże listy. Słabo dosyć. Ale no to już takie życie.
For the tribe!
Potem zaatakuję to miasto.
Warriors all!
Oho! Chyba będzie walka o to, kto może zająć to miasto. Nie, żeby mi to przeszkadzało. Niech się tłuką między sobą. Byleby mi dali szansę przejść na tą stronę.
Are you brave or foolish?
Świetnie.
Ready for battle! Boarding! That is a dangerous course!
Aha, okej.
Thirsty for battle!
Okay. To rozbuduję.
For the tribe!
Ale zjebałem. Dobra. Może dołączę do nich, jak tutaj będę w tej wodzie.
For the tribe!
Mhm. Ten jak najbliżej.
Move out!
Bo Elurowie tutaj się kręcą.
Please accept as a most humble audience for your terms, my poor self.
Okej, a tyle? A trzysta sztuk złota dacie?
We have need of talk, I'm sure. But we also need good food, a warm...
A tyle? Okej. Sabirowi się totalnie z dupy pojawili.
My friend, be welcome. The answer. Gold is a blessing.
Spieprzaj, dziadu, nie dam ci nic.
O, zrobimy to tak, ja ci, e, ja ci dam. Ty mi dasz trzysta sztuk złota, a ja ci dam sześćset sztuk złota. O, okej, to spieprzaj.
We will talk and then...
Przynajmniej z juniorami mam spokój.
Come, come.
Oni mnie nie obchodzą. Oni są na tyle daleko, że nie będą robić mi problemów.
The gods will have me listen.
Okej, koniec tury.
Yes?
Dobra, pakuj się i lecisz tu.
All hands to the oars! Drop anchor. Disembarking now.
Król?
Warriors all! Boarding!
Pakujesz się i płyniesz tu.
Going ashore!
A, świetnie. Nawet nie wiedziałem, czy mam jakieś questy zrobione, czy coś.
For the tribe!
Yes! Disembarking now!
Lecicie tu. To jest wasz cel. Wejść tu, podleczyć się i idziemy przez rzymskie terytorium. Zrobię to w następnej turze. A skąd jesteś? Od juniorów. No, to z juniorami powinien mieć spokój. Są dosyć przyjaźnie do mnie nastawieni.
Let us have good wine and...
Ale na razie nie chcą zrobić ze mną sojuszu. Nie wiedzieć czemu. A ci to już w ogóle.
Before I hear your wisdom, I trust you.
Okej, jeszcze nie.
Yes?
Dobra, lecimy.
Ready for orders!
Świetnie. Mam problem z gotówką.
Ready for orders! Returning to shore.
I rozstaw się.
Yes! Put your backs into it!
I jesteśmy po rzymskiej stronie świata, że tak to ujmę.
Drop anchor!
Tylko jeszcze muszę dociągnąć tą armię i będzie idealnie.
Row! Gods curse ya!
O kuźwa.
Faster! Damn you!
Lećcie w tą stronę, może dojdziecie. Chociaż to zdrowo wątpię.
For the tribe!
I mam ku temu powody.
Ready for orders!
Ale wiadomo, wolałbym ich mieć niż ich nie mieć.
Thirsty for battle!
Mówiąc szczerze, więcej zyskuję na tym, że jestem hordą, niż jakbym nie był hordą. To jest dosyć zabawne.
Do not attempt to sweeten.
Dobra, spieprzaj dziadu. Jak nie chcesz, to nie chcesz. Nakopię ci do dupy albo twojemu kumplowi. To wtedy może się zreflektujesz nad swoją głupotą.
Yes!
Thirsty for battle!
Ech, trzy tury będą się leczyć, tak? A, czy już tutaj siedzą? Burgundowie, Swebowie, Skyrowie, Eluri, Juniorzy, Hierniacy, Sabirowie. Wszyscy się na nich rzucili tak naprawdę. Pewnie dlatego, że zajęli to miasto. Ale tego już nie ustalę, przynajmniej nie teraz.
Welcome, worthy friend.
O!
I trust you.
A. Okej.
Be welcome, but may God strike us all dumb if we...
Okay. <laughs> Nie. Nie, nie, nie. To tak nie zadziała. Więc co robimy w następnej turze? Ta armia tutaj ląduje.
Your orders?
Próbuję podreperować budżet, bo chyba mam nawet wolne punkty do rozdania. Albo i nie. Rozstawiam się tu, podleczam te dwie armie.
Ready for battle!
Podciągam tą trzecią, która tutaj idzie i idziemy na Iberię albo okopuję się gdzieś tutaj w Grecji. Chociaż wolałbym Iberię, mówiąc szczerze, bo jest najdalej od Hunów i od Rzymian w ogóle. I mógłbym tam budować swoje państwo. Okej. Dobra, przynajmniej nie głodują.
Yes!
Gdzie ty do cholery chciałeś jechać?
Ready for orders!
Podpłyń tu statkiem.
Moving out!
Aidan Kitsten!
I tyle. A nie bawisz się w jakieś lądowania w Normandii na krzywy ryj.
Ready!
Warriors all!
Ready for orders!
To zobaczymy, jak mnie zaatakują. Tą główną armijką. O kurwa.
Destination reached!
No cóż.
Ready for battle!
Tak się planowałem was zlikwidować. Skąd oni do cholery wiedzą, gdzie są moje wojska, to ja nawet nie chcę wiedzieć. Wiadomo skąd cheaty, nie? Ale
For the tribe!
słabo dosyć. Musicie przyznać sami.
For the tribe! Ready for battle!
Ech, nawet mi się nie chce gadać, mówiąc szczerze. To jest tak głupia kampania. Zaczynasz jako pytny, jako pet, jako cieć Rzymian, znaczy Rzymian, Hunów. Musisz z nimi, z nimi, a raczej przed nimi spieprzać. Jednocześnie masz na karku tych ciołków.
I have little gain in wait.
Ale jak tak chcą, to niech tak będzie. Zobaczymy, jak będzie wyglądać ta sytuacja w podstawowej kampanii. Tej niezmodowanej, rzecz jasna. Tak czy inaczej jestem na terenie Rzymian. Plan jest następujący.
Thirsty for battle!
Tymi dwiema armiami schodzę tutaj. Rozkładam się. Podleczam, ile się da. Uzupełniam kasę. I na Iberię. A te skończę turę. Dobra, nastała zima. Technologie się odblokowują. Żadna nowa armia nie doszła.
Ready for battle! Ready for orders!
Świetnie. No co cóż. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, to bardzo bym prosił, abyście postawili polubienie i komentarz. Ponadto, jeżeli chcielibyście być na bieżąco, to zostawcie subskrypcję i włączcie powiadomienia. No to cóż, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!